Mówię o tym, ponieważ to mnie bardzo porusza w ostatnim czasie. Że problem nie jest w tym, czy ja umiem się modlić, czy nie umiem się modlić. Problem jest w tym, czy ty kochasz albo nie kochasz tego, który kocha ciebie najbardziej. I czy stajesz jak dziecko i mówisz: Jezu, pomóż, bo już sobie nie daję rady. I wyznajesz Mu miłość po prostu, rozumiesz? Dlatego chciałbym, żebyśmy się tak dzisiejszego wieczoru, tej nocy modlili, jak dzieciątka, które są całkowicie bezradne. A Duch Święty jest tym, który chce wprowadzić w nas w najpiękniejszy romans, do którego zostaliśmy stworzeni, pomiędzy Tobą a Twoim Bogiem. W ulubieńczą relację pomiędzy Tobą a Twoim Bogiem. I wtedy zaczną się cuda. I wtedy już nie będziesz musiał czy musiała prosić, proszę księdza, czy mógłby ksiądz pomodlić, bo jest patrzy, a powiedz mi, czy ty mnie kochasz? Kocham cię, to dajesz, ja ci daję. Rozumiesz? Skarby moje. Ja nie <laughs> neguję wstawiennictwa, bo jest niesłychanie ważne wstawiennictwo w Kościele. Ale zanim przybiegniesz do jakiegoś księdza, to uświadom sobie, Jezus jest we mnie. Ja będę szukać gdzieś jakichś tam pośredników, kiedy Twórca cudów jest we mnie i czeka, i czeka, czy ja zaufam i powiem Mu: przyjdź, potrzebuję Cię, pomóż mi. Nie, z głębi serca. Nie ma czegoś takiego jak niewysłuchana modlitwa. Jest tylko jeden raz w Nowym Testamencie, w liście świętego Jakuba powiedziane, że modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Bo modlicie się, żeby zaspokoić wasze żądze, czyli zaspokoić swój egoizm, czyli zaspokoić swoje przede wszystkim potrzeby codziennego dnia, co też nie jest złe, ale może obrócić się przeciwko wam. Dlaczego? Ponieważ wzorem modlitwy jest Ojcze Nasz. Pamiętajcie, że tam na początku wielbiamy tego, który jest wszystkim. Kiedy On może być dla mnie wszystkim? Kiedy jest jedynym. Zapamiętajcie to, skarby. On może być wszystkim wtedy, kiedy jest jedynym. Bóg chce być Bogiem jedynym. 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 Kiedy będzie dla mnie jedynym? Kiedy będzie wszystkim.
On mnie zaprasza tego wieczoru do tego, abym wszedł w oblubieńczą relację z Nim na poziomie takim, jakiego nigdy wcześniej nie miałem. I On będzie poruszał się tej nocy w tym pragnieniu i tęsknocie, żeby wylać na ciebie relację oblubieńczą. Oblubieńczą. Czyli żebyś wszedł na poziom zakochanego serca tak bardzo, tak mocno, że między twoim sercem a jego sercem nikt i nic już nie wejdzie. Tak będą przylgnięte do siebie te serca. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus mówi o tym, że On daje nam z głębi naszych pragnień. Czyli patrzy, jak bardzo pragniesz Jego. Jeśli bardzo pragniesz Jego, On da ci siebie na miarę twojego pragnienia. I teraz chciałbym, żebyśmy zapytali samych siebie, jak ja pragnę Boga. Idzie mistrz z uczniem i rozmawiają o tym, o czym my teraz rozmawiamy. Przechodzą przez rzekę. I nagle, przyjacielu, jestem mistrzem, a ty jesteś uczniem. Uczeń mówi, Panie, chcę Boga, pragnę Boga. A mistrz podcina ucznia, główka pod wodę i go trzyma. Ten już tam próbuje tą wyciągnąć głowę, a ten go trzyma cały czas. W końcu go puścił, uczeń mówi, mistrzu, co ty zrobiłeś? Chciałeś mnie utopić? A mistrz mówi, jak będziesz pragnął Boga tak jak powietrza, On przyjdzie. Nie? Jakie ja mam pragnienie Go tego wieczoru. Tak On przyjdzie, odpowiadając na twoje pragnienie. Dlatego musimy modlić się o to, do Ducha Świętego, aby włożył w nasze serca pragnienia Boga na miarę, która nie ma miary. Bez miary. Chcę Ciebie bez miary. Nie ograniczam do swoich potrzeb materialnych, do swoich potrzeb codziennych. Chcę Ciebie bez miary, Boże. I teraz chciałbym, żebyśmy się wszyscy pomodlili. Skarby, wstańcie. Zaśpiewajmy do Matki Bożej, pomódl się Miriam, żeby Maryja stanęła teraz przy nas, położyła na nas swoje dłonie i żeby ona modliła się o pragnienia, żeby Duch Święty włożył w nasze serca pragnienia Boga na poziomie kochania Go całym sercem, ze wszystkich sił, z całej duszy i z całej swojej mocy. Żeby On był jedynym i żeby był wszystkim.
Wtedy zaczną dziać się cuda. Śpiewajmy skarby. Pomódl się, by Jezus we mnie żył. Gdzie Ty jesteś, wstępuje Duch Święty. Gdzie Ty jesteś, niebo staje się. Miriam jest do nieba. Moim niebem jest Twój Syn. Weź mnie, weź mnie do swego łona. Zajaśniał jak Ty. Pomódl się, Miriam, aby Twój Syn żył we mnie. Pomódl się, by Jezus we mnie żył. Gdzie Ty jesteś, wstępuje Duch Święty. Gdzie Ty jesteś, niebo staje się. Jeszcze raz, pomódl się, Miriam. Jest bramą do nieba. Moim niebem jest Twój Syn. Weź mnie, weź mnie do swego łona. Bóstwem Jezusa zajaśniał jak Ty. Pomódl się, Miriam, aby Twój Syn żył we mnie.
Pomódl się, by Jezus we mnie żył. Gdzie Ty jesteś, wstępuje Duch Święty. Gdzie Ty jesteś, niebo staje się. Tyś jest bramą do nieba. Moim niebem jest Twój Syn. Weź mnie, weź mnie do swego łona. Bóstwem za Jezusa zajaśniał jak Ty. Poproś Maryję, żeby była tą ogrodniczką, która pielęgnuje kwiat Twoich pragnień. Żeby ona podtrzymywała płomień Twoich pragnień Boga na poziomie takim, jakiego nigdy wcześniej nie miałeś. Pamiętajcie, skarby, do końca życia. Bóg czerpie z pragnień, które masz w sercu. Da ci tyle, jak bardzo tego pragniesz. Nie będzie zmuszał cię, by dać ci siebie, kiedy ty go nie chcesz, albo pragniesz kogoś lub coś bardziej niż Jego. Skarby, wejdźmy teraz. Przychodzi mi takie natchnienie, żeby wejść w pokutę, uniżyć się przed Panem, pod krzyżem Jezusa Chrystusa. Czy klękniesz, czy położysz się krzyżem, cokolwiek. Po prostu niech twoje ciało współgra z twoim sercem. Skarby moje, po prostu pokutujmy i przepraszajmy za to, że tak wielu ludzi, tak wiele sytuacji, tak wiele rzeczy jest dla nas atrakcyjniejsze niż Jezus. Że tylu z nas, my jako księża szczególnie, byśmy chcieli powiedzieć tak jak święty Paweł: wszystko uznaję za śmieci, żeby móc poznać Jezusa. Ale moje codzienne życie pokazuje, że wszystko uznaję za bardziej atrakcyjne niż Jezus. Wszystko jest dla mnie bardziej atrakcyjne, co daje świat, niż poznanie Jezusa.
I w tym momencie daję Mu potworne cierpienie, bo On dał mi całego siebie, oddał za mnie swoje życie, a ja nawet często nie mam czasu na codzienną modlitwę. Rozumiesz? Jaki to jest ból Jego serca, kiedy lekceważymy Jego miłość, kiedy wszystko i wszyscy są dla nas ważniejsi niż On. Duchu Święty, przejdź teraz przez nasze serce. Przejdź przez nasze serce. Pokaż nam, kogo lub co ubóstwialiśmy w naszym życiu. Kto był dla nas ważniejszy niż Ty? Kogo kochaliśmy bardziej niż Ciebie? To On był dla nas całym światem, był wszystkim i jedynym, a nie Ty. Duchu Święty, wylej na nas żal i uniżenie naszego serca. Tak bardzo chcemy Cię przepraszać, Panie. Tak bardzo. O Duchu Święty, zdetronizuj wszystkich rywali Jezusa w naszym sercu. O Duchu Święty, pokaż nam, kto lub co jest dla mnie ważniejsze niż Jezus. Kogo bardziej pragnę, za kim bardziej tęsknię niż za Jezusem. O Duchu Święty, wylewaj się na nas w pokucie i uniżeniu. Jezu, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chcemy Cię tak przepraszać, że tak często jesteś dodatkiem tylko do naszego życia, a nie sensem naszego życia, największą miłością naszego życia, największą tęsknotą i pragnieniem naszego życia. Że atrakcje tego świata tak często zabierają nam serce, które Ty chcesz mieć całe dla siebie. O Duchu Święty, o Duchu Święty, przekonaj nas o grzechu, przekonaj nas.
Miłosierdziu swoim, w miłosierdziu swoim, przebacz mi, Jezu,
Jak bardzo nas to boli, kiedy człowiek nas lekceważy.
przebacz mi, Jezu,
Kiedy drugi człowiek, na który nam zależy, którego kochamy, nie ma dla nas czasu. Czujemy, że jesteśmy dla niego obojętni. Jak to nas boli. Jak Ciebie musi boleć, Jezu, nasza obojętność i niewrażliwość na Ciebie, który, który stworzył wrażliwość, który jest nieskończenie wrażliwy. Jezu Chryste, Jezu Chryste,
w miłosierdziu swoim, w miłosierdziu swoim,
przebacz nam. Tak bardzo chcemy Ci wyznać, że największym pragnieniem naszego serca jest to, abyś był jedynym i abyś był wszystkim.
Jezu, przebacz mi, Jezu, w miłosierdziu swoim, w miłosierdziu swoim, przebacz mi, Jezu.
Bądźmy też, kochani, wstawiennikami za naszych najbliższych. Za Twojego męża, Twoją żonę, Twoje dzieci. Za Twój dom. Pokutujmy teraz za to, że w naszym domu Jezus jest traktowany, tak traktowany, z takim lekceważeniem i odrzuceniem. O Duchu Święty, wylej się na nas w darze łez, wstrząśnij nasze serca, abyśmy naprawdę zobaczyli, co my Tobie robimy, co my Ci robimy, jak Ty się czujesz, kiedy mamy czas na wszystko i na wszystkich, tylko nie dla Ciebie w naszym sercu. Jak bardzo samotnym Bogiem jesteś w nas.
Przebacz mi, Jezu, w miłosierdziu swoim, w miłosierdziu swoim. Przebacz mi, Jezu, przebacz mi, Jezu, w miłosierdziu swoim, w miłosierdziu swoim. Przebacz mi, Jezu, przebacz mi, Jezu, w miłosierdziu swoim, w miłosierdziu swoim. Przebacz mi, Jezu, przebacz mi, Jezu, w miłosierdziu swoim, w miłosierdziu swoim. Przebacz mi, Jezu, przebacz mi, Jezu,
On jest tak wrażliwy.
w miłosierdziu swoim.
Pamiętacie, jak siostrze Faustynie mówi o tym, że kiedy przychodzi w Komunii Świętej, jest w ręku kapłana, w jego dłoniach, jego serce patrzy w nasze serce. I kiedy widzi rywala w tym sercu, kim jest rywal? Ten, kogo kochasz bardziej niż Jezusa. Kto jest dla ciebie ważniejszy niż Jezus. Kto jest dla ciebie wszystkim w twoim życiu, ale to nie jest Jezus.
Jezus mówi, przychodzę przez dłonie kapłana do serca tego człowieka, ale zaraz z niego wychodzę ze wszystkimi łaskami, prezentami, darami, które dla niego przygotowałem. Pamiętajcie, skarby, że On jest niesłychanie wrażliwy. Wrażliwy na obojętność w miłości. Bądź zimny albo gorący. Jeśli jesteś letni, czyli obojętny, wyrzucę cię, po prostu wyrzucę, bo to tak boli. Twoja obojętność tak boli. Skarby, to jest dziwne, ale Jezusa tak nie boli nienawiść do Niego, jak obojętność do Niego. Jak obojętność na Jego miłość. I po czym mogę poznać, że Jego już nie ma w moim sercu? Że tu jest taka pustka i zimno. Nic. Kamień, skała. Jezus mówi, po pustce w sercu te dusze mogą poznać, że mnie już tam nie ma. Myślę sobie, ile komunii świętych, po których wracam do ławki, tu jest pusto, pusto. Bo moje myśli, moje serce jest zupełnie gdzieś indziej, przy kimś innym, tylko nie przy Nim. Skarby, popatrzcie teraz na Jego krzyż. Jest rzeczą niemożliwą, żeby kochać Go tak, jak On chce być kochany o naszych własnych siłach. Musimy dostać łaskę przez ręce Maryi stojącej pod krzyżem. Weź w takim geście proroczym. Patrzcie, skarby, na krzyż. Wstańcie teraz i patrzcie na krzyż. I w takim geście proroczym weź swoje serce i Maryja niech razem z tobą dotknie twoich dłoni i włóż swoje serce do Najświętszego Serca Jezusa. Włóż twoje serce do Najświętszego Serca Jezusa. I powiedz: Jezu, rozpal moje serce.
Ono jest tak obojętne na Ciebie. Chcę Ciebie tak kochać, jak pragniesz być przeze mnie kochany. Jezu, zaczerpnij z mojego pragnienia. Moje serce w Twoim najświętszym sercu. Niech będzie całkowicie rozpalone i płonące dla Ciebie. Proszę o tą łaskę przez wstawiennictwo Matki Bożej. Płonące serce, Jezu, miłością do Ciebie. Amen. Amen. Amen.